Słuchajcie, teraz zagramy po raz trzeci nową piosenkę, ale nie taką nową, bo ona już się pojawiła w radio. Nie ma jeszcze jej na żadnej płycie, ale dwie rozgłośnie radiowe, przekupione oczywiście odpowiednią sumą pieniędzy, zgodziły się grać tą piosenkę. Numer nazywa się Koty. Ja chciałbym ją zadedykować wszystkim wam, którzy przyszli na nasz koncert. To jest dla nas bardzo fajne.
Płoną wypalane trawy, zimna wiosna kusi miasto, 100 promieni na metr drogi, w słońcu w mieście zawsze ciasno. Pojedźmy dziś do Skaryszaka, na widok wiewiórek i zimne piwo, na dzieciaki grające na drukarzu. Tam jeszcze meczy nie drukują. Załóż sukienkę tę podle czerwoną, niech będzie na byka moich oczu płachtą. Nie da się ukryć, za co cię chwycę, gdy położymy się w trawie za ławką. Albo pojedźmy na koniec Okęcia, w jakieś badyle i cichy szum. Tam sobie zjemy słodką drożdżówkę i będzie tak, że gdyby troje, to tłum. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni. Wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni. Wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Albo pojedźmy na koniec Okęcia, w jakieś badyle i cichy szum. Tam sobie zjemy słodką drożdżówkę i będzie tak, że gdyby troje, to tłum. Będą se latać nad sukienką twoją różni faceci do Sharm el Sheikh. A ja polecę dalej dziś z tobą, choć z badyli Okęcia nie ruszymy się. Ja będę pilotem i ty trochę też. No i będą trawiaste turbulencje. Wiosną trzeba trochę pomagać, same nigdy nie będą gorętsze. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni. Wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni. Wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Kwiecień w tym roku jest z tamtego wiersza. Jedźmy do Powsina albo na Moczydło. Patrzeć jak ludzie chodzą jak ludzie, bo im na chwilę Google obrzydło, by mieć co wspominać albo po słodkie nic. Dookoła wszystko paskudnie celowe. Rowery, tramwaje, miasta, ceglany pit i najstarsze słowa, co smakują jak nowe. Mam 45 pomysłów. I jeśli chcesz dodatkowe serce, nabite wiosną jak lenistwem pers, bo koty zawsze wiedzą pierwsze. Wyłażą z piwnic koty, Wyłażą z ciemności dni, wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni, wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni, wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty. Wyłażą z piwnic koty, wyłażą z ciemności dni, wyleźmy gdzieś na zielone, ja i ty.
Pamiętajcie, nie handlujcie trawką z prawdziwymi gangsterami. Wiem, co mówię.